Hej ludziska, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba i dzisiaj materiał, o który dość często mnie prosiliście, który chcieliście zobaczyć. Mianowicie zrobimy coś takiego jak Tour de Pokój, a osobą, która mi w tym pomoże, będzie mój kot. Ej! Ej, wstawaj! Ej! Ej! Miałeś mi pomóc. Ej, no nie mu... Co? Masz wyjebane? Tak? Ej! Miałeś mi pomóc. Tak. Tak mi teraz mówisz. I mam cię nie zanudzać, tak? Wiesz co? Nie będzie jedzenia. Nie będzie jedzenia, nara. No dobra, kot mi jednak nie pomoże, bo stwierdził, że ma wywalone i że woli sobie spać, a miał mi pomóc. Mówił mi jeszcze przed tym nagraniem, że mi pomoże. Także dzięki, kocie, naprawdę super. Dzięki za pomoc. Także co, no nie będziemy już korzystać z pomocy kota, kiedy on ma to gdzieś. Takie są koty, ja jestem jego niewolnikiem i niestety taka jest kolej rzeczy. Dobra, słuchajcie, możecie już mniej więcej zobaczyć, ja tak sobie oddalę jeszcze, możecie zobaczyć mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Oczywiście będziemy się powolutku zbliżać w tamtą stronę, natomiast zaczniemy tak po kolei, ja Wam pokażę generalnie, jak ten pokój wygląda. No dobra, tak jak widzicie, jest jeden kot oczywiście, drugi gdzieś tam sobie poleciał. Tam, patrzcie, Timon patrzy. A ze mną nie chciałeś nagrywać. A kiedyś to ja byłem twoim pupilem. O, nagraj ze mną. Proszę cię, nagraj ze mną. Proszę, proszę, przecież ja jestem taki fajny, mam 4 łapy, nagraj. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. No, był kot, był pies, drugi kot gdzieś tam sobie lata. Są jego drapaki, piwnica zawalona różnymi rzeczami, ogromna pufa z Buddha Play, która jest po prostu przeogromna. Zresztą zobaczcie sobie, mam nadzieję, że się nie zabije. To było niezłe. Wylądowaliśmy tutaj, się zakurzyło nieźle, ale generalnie koty tutaj są. Ja mam zdjęty futerał, dlatego właśnie, że zwierzaki mi na tej pufie siedzą i po prostu nie idzie wytrzymać. Dobra, przejdźmy w każdym razie dalej. Co my tutaj mamy? Jest robak, jest worm, skupiłem go sobie, ja lubię takie pierdoły, dlatego takie rzeczy zbieram. Jest panda, jest pudełko z edycji kolekcjonerskiej Wiedźmina, Pip-Boy, <laughs> skarpeta. Tutaj mam troszeczkę syf, niestety muszę to ogarnąć. Tablet Nvidia Shield, na razie go w sumie nie używam, ale mogę go z czystym sumieniem polecić. Boże, cały zakurzony jest, masakra. Mogę z czystym sumieniem polecić, ale gdzieś pewnie oddzielny materiał na ten temat się pojawi. Pudełko po słuchawkach, Jenga, no i takie pierdołki. Tutaj mam taką szafę syfu, po prostu wrzucam wszystko, co jest. Tutaj sprawa wygląda już troszeczkę inaczej. Zobaczmy, jest moja mała kolekcja gier na konsolę. Czekajcie, żebym tam lampy nie wywrócił. Dobra. Mała kolekcja gier na konsolę.
Mój cudowny Metal Gear. Nigdy cię nie przejdę na live'ie. To znaczy przeszedłem 3 części, czy tam ile, ale czwórki nie mogę przejść. Także taka kolekcja gier na PS4, na Wii U, na PS3, na 3DS-a, na Xboxa One, Xboxa 360 i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj kolekcja gier planszowych, w które gdzieś tam sobie z Pandą pogrywaliśmy. Na przykład Carcassonne, na przykład CV, Small Worlds, bardzo, bardzo fajne gry. Cywilizacja, planszowa cywilizacja, jak pewnie wiecie, ja jestem ogromnym fanem komputerowej cywilizacji. W tą jeszcze nie graliśmy, bo jest dość skomplikowana, długo to się rozkłada, nie zakumaliśmy jeszcze, o co chodzi. Także cywilizacja jeszcze przed nami i świetna gra, w którą naprawdę się super bawiliśmy, Robinson Crusoe. W ogóle swoją drogą chciałem robić coś takiego, żeby z wami organizować spotkania tutaj w Warszawie, w jakichś pubach, czy to w Padbarze, czy w Level Upie, czy gdziekolwiek indziej, niekoniecznie w takich pubach gamingowych, wziąć właśnie jedną z takich planszówek, albo w ogóle chciałbym kupić grę o Tron i organizować na przykład raz w tygodniu, czy raz na 2 tygodnie takie sesje RPG. Teraz jeszcze jak są wakacje, to myślę, że ten pomysł rzeczywiście warto by było uskutecznić, spotkać się i w takie gry pograć, czy jakiegoś fabularnego Warhammera, myślę, żeby było zajebiście. Dobra, w każdym razie tutaj takie syfki. Takie syfy. Tutaj niestety też trochę syfiasto, ale no tutaj to już w ogóle masakra. Tutaj jest troszeczkę mojego sprzętu fotograficznego i różnych tam rzeczy. Panasonic GH2, GoPro Hero 4 Black, świetlóweczki, których używam, jak robię jakieś materiały i potrzebne mi jest oświetlenie, ale mam straszny kłopot z tym oświetleniem, muszę coś zrobić, żeby było lepiej. Ewentualnie o tych sprzętach, jeżeli będziecie zainteresowani, dajcie znać w komentarzu, to nagram jakiś oddzielny materiał, bo myślę, że warto. No i dobrze, powolutku zmierzamy do mojej Mekki, czyli tutaj do stanowiska komputerowego. Jak wiecie, to nie jest moje mieszkanie, więc te stanowisko wygląda jak wygląda. W moim zamiarze na pewno będzie wyglądało troszeczkę lepiej, kiedy już będę mieszkał na swoim. Widzicie, jest green screen postawiony na dwóch statywach, na takiej drewnianej tyczce. Miałem metalową, ale gdzieś ją posiałem przy przeprowadzce, także tutaj sobie zrobiłem dziurki, bo to jest takie bolce tutaj. Boże, pokazuję, tu są takie bolce, więc zrobiłem dziurki i to się trzyma, jest roleczka elegancko. Jedna mała taka świetlówka, chyba Philipsa, która wystarcza mi tutaj. Światło się odbija od ściany i daje tutaj mniej więcej jasny kolor. Chociaż teraz wygląda, jakby ona była żółta, ale to może tylko tak się wydaje. Tutaj za parasolką jest takie uzupełniające tylko światło. To jest jedna z tych żarówek, które widzieliście tam w szafie.
Moja ściana chwały, no coś takiego chciałbym zrobić, kiedy już będę na swoim mieszkaniu. Tutaj w domyśle miał być napis Choose Your Weapon i właśnie miały wisieć różne pady, mniej więcej tak jak to jest teraz, ale pomysł jak najbardziej do dopracowania. Pudełko po Nvidia Shield, po kontrolerze do Shielda, Xbox 360, Xbox One, PS4, z tyłu PS3 i tutaj Nintendo Wii U. Tutaj, o, w tym miejscu bardzo kot lubi leżeć, także często tu wchodzi i sobie leży. Kiedy Wam na live mówię, że o, kot tu mi leży, to właśnie tutaj. No i oczywiście Wiedźmin cudowny, walczący z gryfem z edycji kolekcjonerskiej. Padzioszki, jak widać, wiszą od Xboxa 360, od PS3, PS4. Niestety od Xboxa One tutaj się nie mieści, a nie mam już haków, żeby przywiercić jeszcze raz. Za duży jest ten pad i się nie mieści. No i dobra, no i moi drodzy, teraz już te moje stanowisko komputerowe, Boże, nie w tą stronę wziąłem zoom. Także tak to wygląda. Dwa monitory będę musiał zmienić, jeden co najmniej, albo nawet dwa. Znaczy tego bym pewnie nie zmieniał, ten muszę zmienić, bo tego już chyba nawet nie ma w ogóle w sprzedaży. To jest telewizor na dobrą sprawę z monitorem, rozdzielczość 1440 na 900, także masakracja. Ten bym wymienił, ten mógłbym zostawić, ale trzy monitory raczej by mi się przydały. Komfort pracy jest bardzo, bardzo dobry. Szczególnie, że mam dwa komputery, więc tak naprawdę jeden monitor do jednego, drugi do drugiego, a do jednego kompa by mi się dwa na pewno przydały. Zobaczmy, co tu teraz mamy. Mamy dwa komputery. To jest komputer numer 1, czyli na tym komputerze gram, i komputer numer 2, czyli komputer, Boże, ile kabli, tak tu starałem się jakoś <laughs> troszeczkę to ogarnąć, ale niestety. Komputer numer 2, czyli ten, na którym streamuję. Ja nie będę Wam teraz mówił dokładnie, co w nich się znajduje, bo też tego nie pamiętam. Te najważniejsze informacje gdzieś tam będą opisane poniżej, linki pewnie do Ceneo czy do czegoś innego, jeżeli... Boże, jak macham tą kamerą, wybaczcie. Czy linki do czegoś innego, jeżeli tego nie ma na Ceneo czy coś, będą w opisie. Też pewnie nie wszystko, bo nie wszystko pamiętam, jak tam dyski, jakieś konkretne modele, także tylko to, czego jestem w 100% pewien, Wam podam. Będziecie mogli sobie zobaczyć, ile to kosztuje, jak to wygląda. Na pewno mogę Wam powiedzieć, że w komputerze do grania mam procesor Intel Core i7 4770K bodajże, coś takiego, czyli do podkręcania jeszcze. Karta graficzna MSI GeForce 970, 12 czy 6, chyba 16 giga RAMu, no i tam dysk SSD, tak, czy SDD, już ja kurde nie wiem, cały czas się mylę. Oczywiście też HDD i tam inne różne pierdołki. Tutaj znajduje się Intel Core i7 4790, karta graficzna GeForce GTX 780 Ti, 16 GB RAMu, 2 TB dysk twardy.
No i to chyba z tych peryferiów takie najważniejsze rzeczy. Tam płyta główna będzie napisana na pewno w opisie, będziecie mieli linki i do tej, i do tej, także sobie to sprawdzicie. Tutaj może bardziej interesujące rzeczy. Na wierzchu klawiatura do drugiego kompa, to jest Mad Catz V7. Całkiem przyjemna klawiaturka, bardzo dobrze mi się ją użytkowało. Różne strefy podświetlenia, różne kolory, pla, pla, pla. Takie bajeranckie klawiatury kiedyś mi się podobały, natomiast teraz przy głównym komputerze używam czegoś takiego. To jest moja pierwsza klawiatura mechaniczna, która nazywa się Tesoro Durandal Ultimate. Ona ma przełączniki MX Cherry Red, jeśli się nie mylę, ale to mogę się mylić. W każdym razie to są przełączniki takie, które nie są aż tak głośne. One nie wydają takiego kliknięcia, to jest tylko uderzenie przycisku o podstawę. Natomiast klawiatura jest bez żadnych tam udziwnień, czerwone podświetlenie naprawdę świetnie mi się sprawuje, mogę z czystym sumieniem taki sprzęt polecić. Co do myszek. Tesoro Shrike to jest myszka, której używam na komputerze, Boże, tutaj coś zepsułem, na komputerze drugim. Jest bardzo przyjemna, grałem przy jej pomocy w CS-a, było wszystko spoko, natomiast ta wydaje mi się mój faworyt na tę chwilę, Tesoro Taipan Ultimate, jej cena bardzo, bardzo spadła, teraz myślę kosztuje chyba 270 zł, mogę z czystym sumieniem tę mychę polecić. Monitory, tak jak widać Samsung, nie wiem jaki model, już on się chyba nawet nie sprzedaje, że tak powiem, ale jesteś piękny, taki cudowny, taki piękny. Także nie wiem, czy w ogóle można go już kupić. Ten monitor LG Flatron E2251, gdzieś w jakichś sklepach można go kupić, ale nie wiem, czy tak naprawdę warto, bo pewnie już są lepsze monitory. Klawiatura. Kamera internetowa to jest bodajże Logitech C920. Kupiłem ją za około 300 zł, ale zdecydowanie mogę polecić, jestem z niej bardzo zadowolony. Do jakiegoś tam grania na konsoli używam pada od Xboxa One, jest moim zdaniem najlepszym obecnie padem. Jest bardzo wygodny, bardzo ergonomiczny, przyjemnie się go trzyma, fajne materiały ma tutaj wykończeniowe, analogi są prześwietne, palec się z nich nie zsuwa, także jest naprawdę spoko. Jedyny jego minus w tej chwili to to, że nie posiada tego, co posiada kontroler od Xboxa 360, czyli czegoś takiego, co się zwie Microsoft Wireless Receiver, czyli generalnie taki adapter, który pozwala bezprzewodowo korzystać z pada. Ja muszę tego pada mieć podłączonego przez USB, natomiast jest na tyle dobry, że to nie jest, broń Boże, żaden znaczący minus.
Tutaj jest jeszcze mój totolotek. Było 12 milionów do wygrania, trafiłem trójkę i dwójkę, także może mi się chociaż te 15 zł zwróci, muszę iść koniecznie odebrać. Mikrofon, jaki używam, to jest oczywiście Blue Yeti. Jestem z niego bardzo zadowolony, mogę z czystym sumieniem polecić. Tutaj mam jeszcze kartę dźwiękową Sound Blaster XV, coś tam, coś tam, V5 10 30 Dolby Digital Surround, gówno w dupę 2.0. Także też myślę, że mogę polecić, bo wydaje mi się, że jest to przydatny sprzęcik i całkiem dobrze mi działa, chociaż prawdopodobnie bez niego też bym się obszedł jakoś, ale jednak troszeczkę mogę sobie jakoś tego dźwięku polepszyć, dodać różne efekty i tak dalej, i tak dalej, także to mi służy. Słuchawki, których używam, to jest, Boże, ale mam ten Kingston Cloud 2? Kingston Cloud, tak się chyba nazywają, Boże, aż zapomniałem. Natomiast są to naprawdę bardzo, bardzo świetne słuchawki. Mają wymienne nauszniki, mogą być albo materiałowe, tak jak w tym wypadku. Kurde, na kamerze to wygląda o wiele brudniej niż jak mam, także wybaczcie. Można mieć materiałowe nauszniki, można mieć skórzane. Te założyłem sobie, ponieważ troszeczkę mniej wytłumiają, to mi się przydaje. Bardzo dobrze leżący na głowie pałąk jest odpowiednia, jego giętkość nie ściska za mocno, ale na tyle, że słuchawki bardzo wygodnie leżą na głowie. Są pod jacka, ale mają też taką małą zewnętrzną kartę dźwiękową podłączaną pod USB, tam 5.1 digital jakieś bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ten design jest na tyle fajny, słuchawki są na tyle wygodne, że spokojnie mogę je również polecić, żeby sobie na przykład zabrać w podróż i używać ich do słuchania przy jakimś odtwarzaczu MP3, MP4 czy MP80, co tam macie, co tam chcecie. Także naprawdę kawał porządnych słuchawek, dużo dobrego o nich słyszałem i rzeczywiście to była prawda, bo sam mogę te słuchawki z czystym sumieniem polecić. Czy coś jeszcze Wam mogę pokazać? No tutaj jeszcze mam na biureczku sobie telefon, oczywiście leży i notesik z długopisem. Ja jakoś jestem z takich osób, które lubią sobie zanotować. Jak coś sobie zanotuję na papierze, to jest o wiele lepiej, jakoś lepiej to pamiętam i lepiej mi to służy. No dobra. Wydaje mi się, że to chyba wszystko tak naprawdę. Jeżeli mielibyście jeszcze jakieś pytania, to oczywiście piszcie. Ja Wam jeszcze mogę pokazać drugiego kotka, tak? Drugiego kotka mogę pokazać, bo przyszedł tutaj, też znudzony. Ojejku, jaki znudzony jestem. Także jeżeli jesteście na live i słyszycie... O, i piesek jeszcze przyszedł, tak, i piesek przyszedł, ujujuj. Także tak jak mówiłem, jeżeli jesteście na live i słyszycie... Boże, przepraszam, mikrofon mi pewnie teraz zaszurał. Jeżeli jesteście na live i słyszycie różne dziwne dźwięki, to prawdopodobnie jest to sprawka jej i tego małego też czarnego skurwola. Tak?
Próbuję jej teraz nauczyć, żeby łapę podawała, ale chyba jeszcze nie kumają konceptu. Ale jaki attention whore, tak? Ja tu jestem gwiazdą. Kto jest gwiazdą? Kto jest gwiazdą, no? Ty jesteś gwiazdą, kochanie mój, no. Także widzicie też... Boże, kość. Także też tutaj mój mały zwierzyniec taki. Jest jeszcze kanapa rekrutacyjna. Nie pokazałem Wam tego, ale tutaj właściwie nic nie robię na niej. Jest dla gości. To jest rekrutacja dla gości. Także tak to mniej więcej wygląda, ludziska. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ała! Ty, mordko moja, ty. Mordko, ty. I ty. No już, siad. Także tak to, ludziska, wygląda. Widzicie moje stanowisko pracy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o video challenge'u. Jeżeli pod filmem pojawi się 750 łapek w górę, na następny dzień na następny dzień pojawia się kolejny film na YouTube. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie. Oczywiście odpowiem. Jeżeli czegoś tutaj nie powiedziałem, to dopiszę i będziemy działać. Jeżeli chcielibyście zobaczyć ten mój sprzęt, którego używam do fotografowania, do filmowania i tak dalej, to też dajcie znać, to taki materiał również się pojawi. No i co, to by było chyba na tyle. Także dzięki Wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, hej!